I nawet powiem ci, stawia opór na tym kijku. O, Matko Bosko, co to?
Dzień dobry, witajcie serdecznie w kolejnym odcineczku. Dzisiaj będziemy łowili sposób dosyć niespotykany jak na mój kanał, ponieważ będziemy łowili na feder, na drgającą szczytóweczkę i będziemy używali do tego różnych robaków typu dżdżownice, typu pinka, a także i kukurydza. Nie pamiętam, kiedy w ten sposób łowiłem, jest to jeden z najbardziej znanych sposobów łowienia nad wodą. To jest taki, można powiedzieć, kultowy sposób łowienia i zobaczymy, czy dzisiaj ten sposób da mnie ryby. A dzisiaj ze mną na rybach jest nie byle kto, bo Grzesiek, którego już widzieliście na moim kanale. Dzień dobry!
Dzień dobry, broda mi urosła do ostatniego filmu.
<laughs> Będziemy się skupiali na tym, żeby bardzo dużo tych koszyków wrzucać, żeby ryba tam siedziała non stop w łowisku, ale żeby się za bardzo nie najadała, więc trochę im damy gliny, trochę ziemi, żeby tak, wiecie, łapczywie nie jadła samą zanętę. I do tego wszystkiego dodamy oczywiście kukurydzę i pineczkę, białe robaczki, na które dzisiaj będziemy łowili. Nie będziemy wrzucali tego wszystkiego bardzo dużo, dlatego że koło 15 dzisiaj ma być pogorszenie pogody, ma padać, ma być burza. Nie wiemy do końca, jak długo będziemy łowili, bo może być tak, że połowimy 2 godziny i nas pogoda wygoni do domu. Myślę, że wystarczy. I teraz to wszystko pięknie wymieszamy i dodajemy do naszych koszyczków. Zakładamy na hak kukurydzę, pinkę bądź czerwonego robaka i patrzymy, co się wydarzy.
No chciałem coś powiedzieć, a tu syrena jakaś wyje. Czyżby to była syrena na wielkie ryby, Grzesiek?
Myślę, że tak, to jest to.
A tak serio, to tak prezentuje się nasza miejscóweczka i dzisiaj będziecie mieli w końcu to, o co mnie ostatnio prosiliście. Gradu, na metodę to powinieneś mieć wędki zgięte i patrzeć sobie na szczytówki. Dzisiaj będziemy patrzeć na szczytóweczki, bo zestaw będzie zamontowany przelotowo i rybka będzie pociągała za nasze pineczki i będzie to wszystko ładnie, pięknie widać. Zestaw mamy już uwiązany, teraz sobie tylko dodajemy do tego wszystkiego gotowy przypon. Myślę, że tak z 50-70 cm długości i rzucamy i wszystko praktycznie gotowe. Dlatego tak bardzo popularną metodą połowu jest po prostu ten feder klasyczny, bo bardzo dużą ilość ryb daje, ponieważ i drobnica, i duże ryby na to biorą, ale też budowa zestawu jest banalnie prosta. I dzisiaj będziemy chcieli skupić się na tym, żeby łowić w jednym i tym samym miejscu. Dlatego obieramy sobie kierunek tamto molo, rzucamy sobie dosyć niedaleko, jakoś 30-40 metrów i sobie robimy klipa, żeby cały czas rzucać na tej samej odległości. I jak widzicie, szczytóweczka jest delikatnie napięta, jest wędeczka ugięta i jak będziemy mieli branie, to po prostu ta szczytóweczka będzie tak latać, merdać i to będzie sygnalizacja naszego brania. Wszystko pięknie ogarnęliśmy, całe stanowisko, co mieliśmy zrobić, to zrobiliśmy, a teraz trzeba wstępnie podnęcić, bo wiecie, koszyczki rzuciliśmy, ale trzeba tam troszkę tego jadełka im dać, więc po prostu sobie wezmę, przerzucę z 5-6 razy, żeby tych koszyczków parę tam wpadło do tej wody i żeby wstępnie podnęcić rybki.
Koszyczek wpadł, czekamy chwilkę, żeby poleciało do dna i teraz mocnym, agresywnym ruchem wyrywamy koszyczek po to, żeby zanęta została, a żeby koszyczek sam od dna się oderwał. I pyk!
Łowisko wstępnie podnęcone, to teraz zostaje tylko czekać na pierwsze drgania szczytóweczką. Jak spojrzałem na ciebie, to się trochę przeraziłem, ale to nie chodzi o ciebie, tylko o to, co jest za tobą. Nie wygląda to dobrze, powiem wam, że ta aura dzisiaj jest naprawdę niesprzyjająca i chyba pogodynka się sprawdzi, że o 15 ma mocno lać. Oby nie, bo jak już jesteśmy, to chcielibyśmy posiedzieć. Trzymajcie kciuki, żeby zaraz nie przyszła jakaś burza albo jakiś wstrętny grad.
Pierwsza godzinka bez dotknięcia i stwierdziłem, że może trzeba zrobić standardowy zabieg, żeby ryby się pojawiły. Trzeba odejść od wędek. <laughs> Wiesz, ja często jeżdżę na ryby i zawsze jak się nie patrzy na spławik albo jak się zostawi wędki, to wtedy jest branie.
O, idziemy.
Dobra, idziemy. Ja nie patrzę, ale ty patrz.
A, to patrzę, no.
Patrzysz? My z Grześkiem troszkę zgłodnieliśmy i mamy dla was coś fajnego.
Dzisiaj ze sobą mamy YFood. Pewnie zapytacie, co to takiego? Jest to pełnowartościowy posiłek w formie napoju, który możecie sobie zabrać na wycieczkę w góry, na rower czy chociażby na wędkowanie. Dlaczego on jest fajny? Ponieważ często nie mamy czasu gotować i przygotowywać posiłków i coś takiego w zupełności nam wystarczy. A z kodem GRADU będziecie mieli 10%, a w dniach od 23 do 27 sierpnia aż 20% rabatu przy zakupie z mojego linku. Znajdziecie wszystko w opisie. Polecam.
My już razem z Grześkiem napiliśmy się, uzupełniliśmy sobie i białeczko, i tłuszcze, i węglowodany, a teraz czas łowić dalej.
Pada, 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 deszcz.
No niestety, aura nie jest sprzyjająca, tak jak już mówiłem, ale są plusy, bo podobno <laughs> zaczyna padać deszcz, chociaż oni nam nie będą hałasowali, zwijają się.
Chłopy od koszenia się zwijają. <laughs>
<laughs> Ty, patrzcie się, wężor. Zaskroniec. <laughs> Ale jajca.
Na kukurydzę nic się nie dzieje, więc stwierdziliśmy, że może dzisiaj jakaś dendrobenka będzie im smakowała, więc zmieniamy sobie z kukurydzy na dżdżownicę.
Często dżdżownica lubi się ześlizgnąć z naszego haczyka i czasami warto na przykład jedną pineczką zastopować ją na haku po to, żeby nam nie uciekała. I tak się to prezentuje. Zobaczcie, jak się pięknie wije. Zaczyna padać deszcz. Zobaczymy, czy w ogóle coś z tego będzie, bo tak naprawdę deszcz dopiero ma zacząć padać i ma utrzymywać się tak przez parę godzin. Jeżeli nie będzie się to rozjaśniało, to będziemy się zwijać i jechać do domu, ale trzymajcie kciuki, żeby tak nie było, no bo wiadomo, ani ja, ani Grzesiu, ani wy byście tego na pewno nie chcieli.
Ho, ho, ho. Pierwsze gibi, gibi, gibi szczytóweczką. Patrz, kurde, co się dzieje. Mamy pierwszą rybkę dzisiaj. Pierwszą dzisiejszą rybką pewnie będzie płoć. Czy zgadłem? Nie, okoń! Jaka faza, ty stary, mamy ładnego konia. Aż idę po podbierak. Ale to może dlatego, wiesz, drobnica nie bierze, bo wiesz, okonie dzisiaj dobrze żerują, bo jest taka pogoda stricte okoniowa. Ale faza zarąbiście. No i ja już jestem zadowolony. I to wcale nie jest mały okoń.
I mamy pierwszą rybkę dzisiaj. To jest chyba wyjaśnienie, dlaczego dzisiaj ta płoć za bardzo nie żeruje, bo chyba dzisiaj w taką aurę bardziej żeruje drapieżnik. Nie bez powodu naszą pierwszą dzisiejszą rybką jest właśnie przepiękny okoń. Ale powiem wam szczerze, że ja się cieszę. I dlatego ten feeder klasyczny, gdzie łowi się na te robaki, jest tak bardzo popularny, ponieważ łowi się na to praktycznie wszystko, bo jak łowimy na metodę, na jakieś kuleczki, woftersy, to zazwyczaj wtedy już nie łowimy jakichś tych szczupaków, nie łowimy okoni, a w taki sposób możemy złowić niemalże wszystko. Ryba trafia do wody, a my łowimy dalej.
U, znowu coś się dzieje. Znowu, znowu, znowu jest. Merda, merda tą szczytóweczką. Nie wiem, czy już przycinać, czy jeszcze. O, coś tam jest. Dobra. Ciup. No i mamy kolejną rybkę. Czy to będzie kolejny okoń? Bo możliwe, że tam stado okoni weszło i to będzie okoń za okoniem. Tak, to jest kolejny okoń. Bardzo ładny. Klasa. Mamy kolejnego konia.
I mamy drugą rybę i jak widzicie, to jest kolejny okoń. Czyli tak jak mówiłem, prawdopodobnie weszło tam stado okoni. Okonie są na żerze, inne ryby się boją, dlatego one biorą, ale nam to jak najbardziej nie przeszkadza. Przepiękny okoń, który też trafia do wody.
O, druga wędeczka. Coś mamy i nawet powiem ci, stawia opór na tym kijku. O, Matko Bosko, co to? Co to? Jaki leszcz! Ja ci kręcę! <laughs> Co jest grane? Jaka ryba?
Mamy kolejną rybkę, zobaczcie, jaka piękna, ale to naprawdę piękna łopata. Mamy leszcza i to złowiliśmy go na dżdżownicę. Klasyczna przynęta na leszcza. Zobaczmy sobie, ile on mniej więcej mierzy. Jakieś 42-3 cm. Bardzo ładny.
Oj, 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 a tu mamy drugą rybę. Ty, czacha, tu jest ryba. Zdążyłem ledwo co leszcza do wody wrzucić, a już mamy kolejną rybę. Tym razem na pineczki. Dobra, chodź tu, chodź, chodź, chodź. Mamy okonia. <laughs>
I zobaczcie, zaraz po tym leszczyku mamy kolejną rybę, mamy kolejnego pięknego okonia. Zapowiadało się tragicznie, a tak naprawdę zrobiło się fenomenalnie. Rybka wpada za rybką, zobaczcie, dwie wędki leżą na brzegu, bo tak się po prostu dzieje. Ledwo zdążyliśmy to wszystko ogarnąć. Kolejny piękny okoń, a ja już go wypuszczam.
Tak pokombinujemy. Założyliśmy kanapkę, kawałek robaka i kukurydza. O, dalej, dalej. Rączkę już szykuję do zacięcia, ale to naprawdę musi być chyba jakaś mikroryba. Dobra, spróbujemy. Dobra, przycięliśmy. No i mamy coś na kiju. Jestem ciekaw, co to będzie za ryba, bo branie było ultra delikatne, ale słuchajcie, czasami tak jest, że branie jest ultra delikatne, a jest duża ryba. <gasps> Lin! Mamy lina! Ukochana ryba, najpiękniejsza. Kocham łowić liny, ale się jaram. Zarąbiście. <laughs> Jest Grzechu! Mamy lina.
Lin według mnie jest najpiękniejszą rybą, jaka pływa w polskich jeziorach, rzekach, stawach, zbiornikach. Więc mega, ale to mega się jaram. Ależ on jest piękny. Znaczy to nie jest piękna ryba. Zieloniutki, pięknie się błyszczy. Coś wspaniałego. Dobra, nie męczymy go, wypuszczamy go do wody.
Każdy wędkarz, łowiąc na kukurydzę, musi wiedzieć, czy produkt, który używa, jest dobry. Dlatego trzeba spróbować zawsze.
A zanęty czemu nie próbujesz?
<laughs> Dobra kukurydza. Ryby powinny brać, <laughs> ale nie biorą. <laughs> Troszkę się zaczynamy obawiać, bo nadchodzi taka dosyć niemała chmura, a na pogodzie wyczytaliśmy, że za godzinkę ma u nas srogo padać.
Chce pan parasola?
Grzesiu tutaj pięknie, pięknie, ale to pięknie dzisiaj mi pomaga. No i stanowisko mamy przykryte. Wiesz, pewnie rybka skubnęła, poczuła lekki opór i... Aha, <laughs> fajnie, fajnie. Często tak miewałem w swoim życiu, że jak łowiłem na spławiczek, brania ustawały na przykład na godzinę, nie wiedziałem dlaczego tak naprawdę, a po chwili wyłaniał się piękny szczupak, atakował albo okoń zaczął ganiać i to po prostu wina drapieżnika, który rozgonił ryby z waszego łowiska.
Mamy mniej więcej godzinę 18 i troszkę nie będziemy ukrywać, że te brania ustały. Mieliśmy co prawda jakiegoś tam jednego linka, ale w międzyczasie nie działo się nic, były jakieś delikatne ruchy szczytówką, ale to bardziej jakaś drobnica i cały czas czekamy. Tak jak zawsze powtarzam w odcineczkach, najlepsze godziny dopiero przed nami, bo wieczór dopiero, że tak powiem, nadchodzi. Teraz mamy na dwa zestawy i tutaj, i tutaj pineczki, bo pineczki się dzisiaj najlepiej sprawdzały, ale największa ryba była na dżdżownicę, więc myślę, że niedługo zmienię jedną wędeczkę znowu na dżdżownicę i zapolujemy może na jakiegoś cudownego lina, może leszcza, a może znowu stado okoni wpłynie. Nie wiadomo. Oglądajcie, to zobaczycie.
Oj! Mamy rybkę, uhu! Ej, ale nie ma ryby, stary. Spięła się. A nie, dobra, jest. Okoń, dlatego tak agresywnie. Mamy kolejnego okonia dzisiaj, ale chyba najmniejszy dzisiaj, nie? Tak mi się wydaje. No, najmniejszy dzisiaj, ale jest, zawsze to fajnie.
Winowajcą tego brania agresywnego, nawet że bardzo, okazał się być taki okonek.
I mamy kolejne opady deszczu. Co prawda mamy parasol i się kompletnie tego nie boimy, ale muszę przyznać, że O ile nie ma burzy i nie ma piorunów, to takie łowienie jest dosyć bardzo, ale to bardzo takie klimatyczne, można powiedzieć. Deszczyk fajnie pada, my pod parasolem, pięknie to wszystko wygląda. Ciekawe, czy będą jeszcze piękne ryby brały w ten deszcz albo i po deszczu. Poczekamy, zobaczymy. Sytuacja na lewym kiju się uspokoiła, a mieliśmy tam 3 brania, także mi się wydaje, że trzeba to przerzucić, zobaczyć stan naszej dendrobenki. Delikatnie przytniemy, bo mógł tam się jakiś okonik zawiesić, ale z tego co czuję na kiju chyba nic nie ma, ale wymienimy sobie dżdżownicę, o ile będzie taka potrzeba i zarzucamy ponownie. Zobaczmy, jak to wygląda. No nasz robaczek taki mocno wymemlany, widać ewidentnie, że ktoś tutaj coś majstrował. Muszę siedzieć tak troszkę boczkiem, bo mi kapie z parasola. Gość jest najważniejszy, więc zabrał 3/4 parasola.
Waga ciężka.
Trochę kolana będę miał mokrego, ale trudno. Trochę się robi nieprzyjemnie. Może być nie za fajnie, tyle powiem. Ale strasznie, ale to strasznie leje.
Grzesiek to jest aż przestraszony, zobaczcie.
Już się trochę cykam.
W tym momencie właśnie po chyba dobrej godzinie mocnego dosyć opadu deszczu w końcu się aura uspokoiła, w końcu przestało padać. Zobaczymy, jak długo się to utrzyma i też nie ukrywajmy, że jeżeli będziemy widzieli jakąś dużą kolejną chmurę, to przed tą chmurą już się zwiniemy, bo już powoli się robi czas na nas. No a wiadomo, lepiej się zwinąć o takiej fajnej pogodzie niż w deszczu, bo jak w deszczu się zaczniemy zwijać, to zmokniemy cali. I powolutku chyba będziemy się zaczynali pakować, bo niestety robi się już coraz później, coraz ciemniej, a ryby niestety kompletnie nie chcą współpracować. Próbuję i na kukurydzę, i na pinkę, i na czerwonego robaka, i nic. Także no niestety czasami tak na rybach jest. Kto łowi, ten wie, o czym mówię. To my będziemy już kończyli dzisiejszy odcinek. Bardzo Wam dziękujemy za obejrzenie. Pozdrawiamy serdecznie.
Tyle tu mi się mówią papa.
Trzymajcie się. Cześć!